Witam Państwa bardzo serdecznie i zwracam się do Was ze sołecko-społecznikowskim apelem, zaproszeniem o włączenie się w akcję dobroczynną, którą zaplanowaliśmy na najbliższą niedzielę, na 13 czerwca. Zapewne z mediów już wielu z Państwa wie, że organizujemy wydarzenie o charakterze rekreacyjnym, dobroczynnym, dedykowane zarówno biegaczom, jak i rowerzystom, motocyklistom czy piechurom. Trasy, które przygotowaliśmy, są typowo rekreacyjne, zatem do pokonania przez amatorów wysiłku i aktywności fizycznej. Trasy do pokonania indywidualnie, rodzinnie, tak aby w sposób przyjemny spędzić niedzielne popołudnie. Uczestnicząc w tej akcji, z jednej strony zrobimy coś dla siebie, ponieważ odrobina ruchu i aktywności fizycznej przyda nam się po takim długim okresie izolacji, a przy tej okazji będziemy zbierać datki, które zasilą konto zakupu skutera elektrycznego dla pana Sebastiana. Inicjatywa zrodziła się u ludzi dobrej woli, o dobrym sercu, którzy na obecną chwilę chcą pozostać anonimowi. I mamy nadzieję, że dotychczasowe akcje, które pokazywały, jak mocno bije dobre serce Konarzewa dla innych mieszkańców naszych okolic, tym razem, kiedy pomocy potrzebuje nasz sąsiad, również zabije mocno i nie pozostaniemy obojętni na potrzebę naszych sąsiadów. Chcąc połączyć to przyjemne z pożytecznym, uruchomiliśmy wydarzenie, uruchomiliśmy cykl powiadamiania o bieżących przygotowaniach do tego wydarzenia. A zatem zapraszamy Państwa bardzo serdecznie do odwiedzania naszego profilu sołeckiego, profilu Sołectwa Konarzew. Tam znajdziecie Państwo wszelkie niezbędne informacje, zarówno organizacyjne, jak i dotyczące form wsparcia dla pana Sebastiana. Ponieważ chcemy w jak najkrótszym czasie zebrać brakującą kwotę, kwotę 2000, około 2000 zł. Zatem oprócz darowizn, które będzie można wpłacać podczas biegu, podczas wydarzenia, uruchomiliśmy również zbiórkę internetową na portalu pomagam.pl oraz zwolennikom tradycyjnego przelewu bankowego uruchamiamy umożliwiamy wpłaty na konto bankowe. Wszelkie informacje, adresy, numery konta znajdziecie Państwo na wspomnianym już profilu sołectwa. Zatem zapraszam bardzo serdecznie do odwiedzenia tego miejsca, udostępniania naszych postów, przekazywania informacji, no i zarezerwowania sobie terminu na najbliższą niedzielę. Miejmy nadzieję, że pogoda dopisze nam tak jak w ciągu ostatnich kilku dni i połączymy przyjemne z pożytecznym. Do zobaczenia zatem. Zapraszam i za każdą złotówkę, którą Państwo ofiarujecie w imieniu własnym, organizatorów oraz pana Sebastiana serdecznie dziękuję.